An elegant weapon for a more civilized age.
Siemanko, z tej strony KlamerTV, a to kolejny odcinek z serii Minecraft Wojny Gildi. Jest dzisiaj ze mną, jak tradycyjnie, Damianichobos.
Co?
Jest dzisiaj ze mną Damianichobos.
Siema.
No właśnie. Jest jeszcze snajperowy, tylko że on tutaj sobie po prostu tak sprawdza. Bo on jest budowniczy.
Siema.
I w dzisiejszym odcinku będziemy się trollować czasami i robić tutaj takie przejścia do pokoju i tak dalej. Tak, kwadratowa masakra. Po prostu...
Coś buchło.
What the fuck? On rzuca z kamiennej cegły kulkami?
Gdzie?
What the fuck?
Chodź.
What the fuck?
Jeszcze raz, dawaj! Nie widziałem tego, dawaj.
Co to było?
No dawaj, chodź.
On centralnie z kamiennej cegły tak ruszał, kurde. Ludzie, dobrze, że mnie nie widzicie teraz. Ja po prostu... No nieważne.
Okej,
What the fuck? Spoko, dobra. No to idziemy robić.
W tą stronę będziemy walić.
Tak, widzicie jaki dekiel.
Klamer, to ja mogę zrobić enchant na 30 nam zrobię, nie? A ty co robisz?
Aha. Mogę tą stoniarkę zrobić, czy nie?
O, weź na końcu zrobimy taki duży pokój, nie? I tam będzie chyba 6 stoniarek, okej?
Spoko.
Tam zrobimy to było.
Dobra, w poprzednim odcinku nie mówiłem, ale odcinki z Wojny Gildii z Damianem i innymi będą trwały po 22 minuty, więc troszeczkę dużo. Jeśli to wam pasuje, to oczywiście piszcie mi w komentarzach. Znowu laga miałem.
Widać było.
Tak się nie ruszyłem w ogóle. No nie, wbił tutaj.
Ja tu nam robię ten enchant na 30, no ej.
No to zrób tutaj ten enchant.
No, a co ja robię? Tu będzie.
Kupę.
Stone i cobble. Dobra, ja sobie wezmę stone'a i tam pozalepiam te dziury z lawą.
Mhm. Wezmę biblioteczki enchant. Jak tu? Tu.
Dobra, to tam jak będziemy tutaj szli, to po tej stronie będzie ten. Tabliczek nie ma. <laughs>
Ja mam 3.
O Boże, to daj. Dziękować.
Podpiszesz ten pokój.
Jest, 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 podpiszę. Enchant 30 LLV. Okej, podpisany. Pozwiedzam sobie tutaj. <gasps> Mały grzybek. Pierwszy raz taki widzę. Mam małe grzybki. O stary. O, posadziłem grzyba. Wyrósł z niego wielko... O, patrzaj. Lawa. Taki chuj jest ładniejszy. Tararatata, taratata. <coughs> Ej, mam pomysł. Patrz, jak tutaj jest... Kurczę. Mam taki pomysł, żeby tutaj... Masz to, tutaj taką dziurkę. Zrobić tutaj takie...
No.
Tutaj zagrodzone to szkłem, a tam woda tak się wylewa, a z drugiej strony tak lawa. Co ty na to?
Z tej strony woda. Z tej strony woda.
A z tamtej...
Z tej strony woda. I z tej strony woda.
No spoko.
Że się nie będzie pierwszy.
Można tak zrobić, tylko potrzebujemy szkło.
Idź, Robert. Nie, nie, i no to idź.
Nie chce mi się. Wow. Gay...
Jest butę mają.
Gutes majonezes. Zinses piki tiki riki piki du. Oła, co mnie? Szkielet! Chcesz walki nauki? Tak? Sorry, a to musiało zaboleć.
Gdzie ty byłeś? Aha.
<laughs> Tutaj. Tak mnie wzięło od tyłu. Jeszcze mam strzałę w ręce, no super po prostu.
A tutaj mamy przy okazji wodę, więc jest gidez.
To idź po dwa wiaderka wody, od razu zrobimy nieskończone źródełko.
Spoko.
Nie strzelę.
Po co miałem iść?
Po dwa wiaderka i nalaj do dwóch wiaderek wody.
A gdzie my mamy wiaderka?
Trzeba zrobić.
Jasna cholera.
Enchant na 30 mamy już.
Okej, tylko... A gdzie my mamy surowce?
Tak.
Jaki żal. O, tu są.
Ej, chodź tutaj. Na chwilę. No gdzie ty te wsadziłeś kurczaki?
Ja tam nie wsadziłem kurczaków. A mam 3 wiaderka.
Chodź, coś ci pokażę.
Idę je wodą napełnić.
Klamer, bo mi się sformatowała ta klawiatura. No coś zrobisz.
Dobrze ci tak. <laughs> Dlaczego ja tej wody nie mogę wziąć?
To daj mi.
Jakie chamstwo.
Masz jedno wiaderko z wodą?
Nie. Kurde, no jakie lagi.
Daj mi jedno, a ty idź po drugie.
O. Woda. No. Weź się do jasnej cholery.
Daj mi jedno wiaderko, idę po drugie.
Masz.
A ty idź po... Dobra, ja idę po tą, ty idź po inną. Ty musisz na samą górę i na samą górę tego źródełka polecić. Tu są dwa źródełka, dlatego się wspinaj do mnie. Mam jedno. Tu musisz podlecieć i do tego tutaj strzelić.
Dobrze, już idę. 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 Mam! Jej! I spływam.
Ja idę na chyba.
Spłynąłem. Idę po kolejną wodę.
A ja już mam. To czekaj, gdzie zrobić ci nieskończone źródełko wody?
Wiesz?
Co?
Nie wiem. Wodę. No, właśnie zablokowałeś wejście, gdzie miało być to.
No, tutaj się...
Nie blokuj tego!
Tu będzie się woda wylewać, tak?
Tak, tylko szkło teraz chcę. Szkło chcę. Chcę szkło.
Ja robię te jakby takie kolumny, gdzie będzie ta woda.
Nie mamy piasku. Naprawdę, ja pierdzielę.
Będzie trzeba snajperowego po prostu na to pilnować. Chyba że pójdziesz na powierzchnię lub kupić. On ma obiad. On poszedł na obiad.
Kto?
Snajperowy.
Taki napis może. Tu mamy coś takiego. Co tu można dać?
Szalalala, tylko to teraz potrzebuję tylko tego dekla. Ale gdzie tu się wychodzi na powierzchnię?
Nie ma. Nie da się.
Jaki szal, to mnie pocieszyłeś. Okej, zrobię sobie schody.
Nie! Idź od spawna!
Naprawdę, przecież mnie zabiją. Ale ja mam deksowe kuch. O kurde, to są enchantowani.
Tu nie są takie, jak było.
Tu są enchantowani, to ja nie idę. Teleport na coś tam. Jakieś tam kratki. Lochy zamkowe. Nie wiem, tepnę się tam. Okej, gdzieś mnie tepnęło. Jestem w dżungli.
Płonę w lawie, nie! Klamer drewne! Jest, żyję.
Jasna cholera. Człowieku, opanuj się.
Udało mi się drewnem. Bo koksa nie zdążył wziąć do ręki, lepiej trzymać przy sobie.
No więc właśnie. Ja ci już mówiłem, trzymaj go przy sobie, bo po prostu zginiesz. A ty durny jak zwykle, kurde. Nie posłuchał Klamera, tylko po prostu tyle z tego.
Klamera nigdy nie można słuchać.
Jak to nie? Ja ci mówię dobre rady, a ty mi tutaj takie numery odstawiasz. Nie wiem, chyba tyle będzie nam starczyło, coś tak czuję.
Ile wziąłeś piasku?
Staki 34.
Okej, to starczy.
Czekaj, jeszcze trochę pozbieram. Okej. F home. No, co za durna woda. Moją bronią pięści. Okej, mam piasek i teraz go przetopię. Nasza broń, nasza pasja, nasza broń to nasza
Weź wykop tego redstone'a, bo ja mam na ten jedwabny dotyk, nie? A redstone się nam przyda.
Do spączku. Jezus Maria.
Wykop ten redstone od razu.
A ja nie noszę koksa przy sobie i mam problem.
Ej, zrób tą tabliczkę Enchant. Po prostu, ej, Klamer, tutaj.
Gdzie?
Tam, zrób, popraw tą tabliczkę na po prostu Enchant. Tylko z tymi równa się na u góry i na dole.
Enchant po prostu 30 level.
Po prostu Enchant.
Okej. Boże święty, źle napisałem, odsuń się. Jaki żal. Jeszcze na filmiku źle napisałem. Się pisze przez CH, a nie A. Okej.
A z tej strony co będzie?
Z której?
Z tej.
Tam? Tam może być wejście... Nie wiem do czego.
Sala spotkań.
Okej. Teraz tutaj wejdę.
To ty kop tak. Dobra, to ty rób salę spotkań.
4, 5, 6, 8, 9, 10. Dobra, 10, 10 na 15.
Nie.
O kurde. To jest kanion. Ja pierdzielę. 6, 8, 9, 10. Okej, 10 na 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 8, 9, 10. 8, 10. Diaksy sobie przy okazji zbiorę. Się przydadzą. Aha, no i...
Fajnie tutaj tak.
O kurde, jeszcze mi szkielet wszedł pod mieczyk.
Dobrze drobią te diaksy.
No. I jeszcze tylko takie jedno sprawdzenie. Z tego powodu, że chciałbym, żebyście po prostu mi napisali w komentarzach swój nick z Minecrafta i swój Skype, z tego powodu, że robię rekrutację do naszej gildii. Więc jeśli byście chcieli, to IP będzie w opisie. Serwer jest na 1.6.2, nie wiadomo czy się...
Nie, nie podawaj IP, tylko podaj temu, kto się zgłosi.
Aha, no dobra, to nie będę podawał IP, tylko temu, kto się zgłosi. Więc ten, kto się zgłosi, poda Skype, to wtedy mu podam od razu na Skype'ie, żeby nie było. No i będzie z nami grał, oczywiście dostanie Q porządne. Już takie plot 4, coś takiego, jeśli nam się uda takie zrobić.
No, więc tutaj dużo itemów zdropi, więc nie będzie z tym problemu, żeby coś takiego słabego miał. No, więc tylko tyle chciałem powiedzieć, więc tylko mówię na tym odcinku, że rekrutacja jest on, czyli otwarta, żeby jakby ktoś nie wiedział. Oczywiście Damianichobos, jeśli mnie nie będzie, czyli nie wiem, tam, no, przez ten cały następny, od poniedziałku do soboty mnie nie będzie w ferie, więc Damianichobos u siebie tam, jak już będę tam u niego, to oczywiście tam link do jego kanału też będzie, więc pod jego filmikami też, pod jego filmikiem Wojny Gildii też piszcie swój nick.
Właśnie dzisiaj nagram.
Właśnie on dzisiaj nagra rekrutację też, więc pisze...
Aha, i chciałem was powiadomić, że jak Klamer do mnie przyjedzie, to on mi od razu pomoże zrobić Bandicama, żeby było też na multi, bo ja miałem prawie, że... A, no, miałem chyba 3 odcinki tylko z multi, jak z Klamerem rozmawiałem, ale tak też on mi pomoże obczaić, jak to wszystko tego. Żebym mógł nagrywać po prostu z kimś.
Czyli?
No, tak jak ty teraz ze mną na przykład. Bo jeszcze tego obczaić nie mogę.
Aha, z tym, że po prostu nikogo nie słychać, tak? Czy coś takiego.
To mi to pomożesz obczaić i będziemy wtedy nagrywać. Dlatego dzisiaj jeszcze Wojnę Gildii sam nagram.
Więc polecam bardzo kanał Damianichobosa i oczywiście jego link do jego kanału będzie w opisie, więc będziecie też mogli obejrzeć jego sławną z niby serię <laughs> Minecrafta na modach, ale mi się bardzo podoba, więc dałem dużo razy łapkę w górę. I mam nadzieję, że Damian będzie kontynuował tą serię, bo na razie jak widzę to przestał.
No, bo na razie ten tydzień miałem przerąbany, w tym tygodniu nic nie nagrałem, ponieważ mnie w ogóle nie było, bo jeszcze nie dość, że dużo zadane, to jeszcze na treningi się po prostu nie wyrabiałem z tym wszystkim.
No więc właśnie, więc tylko chciałem wam powiedzieć, że on ma też kanał i żebyście go też subskrybowali, bo naprawdę fajne odcinki nagrywa. Odgapił może od Reziego, bo ja mu powiedziałem, że fajnie by było, gdyby nagrał serię Minecrafta na modach, no to niech sobie ją kontynuuje, przecież mu nikt nie zabrania.
Dobra, sufit jeszcze trzeba.
I może jeszcze z jakiejś innej gry nagra, więc...
Z Battlefielda nagram po świętach.
Oczywiście ze mną.
Razem nagramy sobie.
<laughs> Nie wiem, czy dostanę Battlefielda 4 na święta, ale dobra.
To już mniej ważne. I oczywiście możecie jeszcze mi napisać w komentarzach, jeśli byście oczywiście chcieli, co takiego ciekawego dostaniecie na święta, czyli co byście chcieli i czy dostaniecie to na pewno, więc mi napiszcie. Zrobię też takiego malutkiego vloga, jeśli dostanę kamerkę po świętach. I pokażę wam też, co dostałem na te święta, więc oczekujcie na moim kanale odcinków. Bo ja też miałem po prostu długą przerwę, bo no, jak już mówiłem w poprzednim odcinku, musiałem się uczyć i tak dalej, bo poprawiałem to całe moje zachowanie, te moje oceny, które no tak słabo trochę wyszły, ale to bez szczegółów. No więc tak to było i po prostu miałem też karę, nie mogłem wbić na kompa, więc was wszystkich bardzo za to przepraszam. Ale my już powracamy do odcinka i ja właśnie zaczynam tutaj robić salę spotkań. Tylko po prostu mi nie starczyło nic. Damian, pomocy.
Daj mi wiaderko z wodą.
Wiaderko z wodą to chodź tutaj. Masz. No dobra, za niedługo będziemy kończyć. Jeszcze tylko 2 minuty zostały. Okej, podpiszę tutaj. Sala. Sala. Spotkań. Spotkań. Czyli <laughs> sala spotkań. O, nie może być inaczej. Dobra. Podłogę zrobimy też pewnie z brzozowego. I jakbyś nie wiedział, Damian, to się szkło przepaliło.
Wiem, wziąłem już. 45.
To dobrze. A ja mam 53. A to weź mi ten. Właśnie tam wylej wodę.
Trzeba najpierw szkło zostawić. Okej, tu szkło. Tu szkło.
Jest.
Ej, tu jeszcze trzeba zrobić.
Z brzozowego. Okej. I teraz to drugie.
Jeszcze oczywiście tutaj.
Powoli trzeba lecieć.
Szybko, szybko.
Szkielet.
Odcinek będzie trochę dłużej trwał, widzę.
Weź to, weź tego szkieleta.
Na hita po prostu. Teraz zrobimy tylko, dokończymy tę wodę i będziemy się żegnać, bo troszeczkę odcinek dłużej trwa. I koniec! Tak, skończymy ten odcinek. Teraz przy Ender Chestie, a ty się nie odzywaj teraz, jak ci powiem.
Pa, pa!
Więc my się z wami żegnamy. Cześć i widzimy się w następnym odcinku.